Patrzcie, jaki to ma śmieszną buźkę. <laughs> Jak widzicie, za oknem pogoda jest okropna. Aktualnie jesteśmy w stajni, w której nie ma hali. Jak zacznie lać, to nic nie zrobimy. <laughs> Może jak się wyprostuję, żeby tak ten... Ostatnie wszystkie sytuacje, zresztą w ogóle zmiana stajni, operacja, tak się nałożyło stresowo na mnie. Powiem Wam, mi jeszcze nigdy garściami włosy nie wypadały, naprawdę. Tak mi to wszystko siada na psychę, naprawdę. Powiem Wam, że to jest chyba najgorszy okres w moim życiu. Jakby wszystko się zmienia, naprawdę wszystko, wszystko, wszystko jak leci, zmienia się strasznie brutalnie. Strasznie, strasznie stresujący okres w moim życiu. Wypad do kliniki, te transporty, słuchajcie, ucieczki ze stajni, e, zwłaszcza z tej, co teraz była ta sytuacja, dla mnie to było tak stresujące, ja nigdy nie wpadłam w tak skrajne emocje. Moja psycha nie istnieje, naprawdę. Myślę, że też mi odejdzie sporo, jeżeli w końcu przyjedzie, wiecie, weterynarz, powie mi co i jak i wiecie, to też będzie taka duża ulga, bo jednak konie to jest największa część mojego życia. Dlaczego w sumie stresujące? No bo co, jesteśmy po zabiegu, niby jest wszystko w porządku, e, zmieniłyśmy teraz stajnię, w której wszystko wygląda dobrze, no to powinnam się nie stresować. No tak. Młodej, pamiętacie, jak ja mówiłam, że przed wyjazdem do kliniki, trzy dni przed wyjazdem do kliniki, zaczęły jej przeskakiwać oba stawy skokowe w tylnych nogach. No i ja już byłam przerażona, ale no trzy dni do kliniki. Mówię, dobra, pojedzie na klinikę, sprawdzą ją. E, pokazywałam filmik, jakąś jedną panią złapałam tam, nie pana operującego, tylko panią po prostu jakąś weterynarz tam na, na klinice. Pokazywałam jej ten filmik i mówię, co, co myślicie, nie? Co, o co chodzi? A ona powiedziała, że to wygląda jak stany reumatyczne. Trzyletni koń, stany reumatyczne, ale weterynarz powiedział, że mm, prawdopodobnie to od tego czipa, że powinno być lepiej i że tam mam się nie przejmować i w ogóle. Więc jakby ja byłam pełna euforii, mówię super, usunięte, kupę kasy poszło, ale mam zdrowego konia, ulga, wszystko fajnie. I w momencie, kiedy byłyśmy w pierwszej stajni, kiedy wstępowałyśmy, chodziłyśmy na te spacery, wtedy dodawałam te filmiki, że jestem załamana, że koń, słuchajcie, zamiast wstępować, to brykadybuje, ucieka i w ogóle robi. No jakby to nie był jakiś długi okres, bo minuta, dwie, ona tam coś wysadziła z krzyża, gdzieś się spłoszyła, gdzieś próbowała uciec do koni, ale to były takie krótkie momenty i jakby reszta czasu faktycznie wstępowała. W tym momencie, kiedy jakby były nagrywane właśnie te filmiki, yy, prosiłam mamę, żeby nagrywała <laughs> cały czas, albo kogoś, kto ze mną jechał, żebym mogła, wiecie, zobaczyć ten moment, kiedy ona się płoszy albo coś się dzieje, yy, jak ten ruch wygląda. I słuchajcie, ten ruch wyglądał czysto. Czysto, fajnie, ruch był płynny, nie przejmowałam się, mówię super, spokój, faktycznie to było od czipa, nic się nie dzieje. I słuchajcie, teraz minęły dwa miesiące, już w sumie ponad dwa miesiące, za chwilę miną trzy miesiące, czyli teoretycznie powrót do, do pracy, jeżeli wszystko będzie dobrze, takiej, wiecie, pełnej pracy, wszystko. Po tych dwóch miesiącach, jak się wyprowadziłam z tej jednej stajni, bo tam był problem z tymi kwaterami, przeprowadziłam się do tej stajni, w której, w której byłam aż dwa tygodnie, no to był najszybszy, najszybszy wypadek, jaki <laughs> przeżyłam, dwa tygodnie byłyśmy tam. E, I po tej całej akcji, słuchajcie, sprawdziłam ją, jak chodzi. I słuchajcie, znowu przeskakują jej te tyły, no bo to już po sześciu tygodniach ogólnie ona mogła już legalnie, wiecie, kłusować na tej lonży. Ale ja jeszcze tego nie zaczynałam, bo weterynarz miał przyjechać, potem nie mógł przyjechać, potem my znowu uciekałyśmy z jednej stajni, więc znowu zmieniałyśmy adres, więc znowu weterynarz musiał sobie, wiecie, ogarnąć trasy i potem znowu <laughs> teraz zmieniłyśmy stajnię, więc teraz w końcu się ugadało tak, że weterynarz, który ją operował, czyli w sumie nawet lepiej, no bo on wie, jak to powinno wyglądać, będzie, słuchajcie, przyjeżdżał albo w następnym tygodniu, albo za dwa tygodnie, wszystko w zależności, jak mu się trasa ułoży. No cóż, nie zostało mi nic innego, jak tylko czekać z niecierpliwością, ze stresem i ze wszystkim. I właśnie miałam plan ją dzisiaj też zobaczyć w kłusie, bo tutaj, gdzie jesteśmy teraz, nie ma stricte ujeżdżalni, jest wygrodzony tele, teren na trawie po prostu, więc no to jest twardsze po prostu niż tak jak tam byliśmy na piachu. I właśnie będę chciała zobaczyć, czy, czy to, że jest twardsze podłoże, zmieni to na lepszą sytuację, czy będzie lepiej, e, czy będzie gorzej. I no zobaczę, jeżeli będzie to przeskakiwać dalej albo gorzej, no to słuchajcie, będę wstępować do momentu, aż przyjedzie weterynarz i no jakby zdiagnozuje, co się stało i dlaczego tak się dzieje i czy mam się tym przejmować, czy to jest coś do, no nie wiem, nie wiem, no nie, nie mam pojęcia, słuchajcie, stresuje mnie to strasznie, bo wygląda to nieciekawie, wygląda dosyć nieciekawie. Jeszcze też dziwnie, bo to jakby złapało tą nogę po chipie, to też jakby można by sobie to wytłumaczyć, okej, ta noga, coś tam, coś. Ale słuchajcie, to obie nogi złapało, więc jakby, nie wiem, mój mózg nie potrafi sobie tego przetworzyć, chyba że po prostu bardziej obciążała tamtą drugą nogę i tamtą też szlag trafił. Nie wiem, jakby naprawdę, ja już mam, powiem wam dość. Koń był przebadany od stóp do głów. Eee, <laughs> I ja, ja po prostu już nie mam sił na to. Więc będę wam bardzo wdzięczna za każde, słuchajcie, trzymanie kciuków. Trzymajcie kciuki do przyjazdu weterynarza i trzymajcie kciuki, żeby ten weterynarz przyjechał w miarę jak najszybciej, bo ja po prostu już nie mogę. A no, wiecie, nie, nie jestem w stanie przyspieszyć tego procesu, no koń nie umiera, nie jest to sprawa na Cito, a sprawa na Cito też kosztuje dużo więcej, a ja już po prostu, mój portfel jest dosłownie na minusowym, na minusowym, naprawdę na <laughs> minusowym jest. Więc no ciężko, ciężko jest dosyć. <laughs> Chciałam właśnie nakreślić sytuację, dlaczego nie kłusujemy, dlaczego za bardzo nic nie robimy. No właśnie dlatego, jak tylko się coś dowiem, jak tylko przyjedzie weterynarz, no to, to dam wam znać, jak sytuacja. A ja wam będę bardzo wdzięczna za każde wsparcie, zostawienie łapki w górę, za subskrybowanie kanału, napisanie komentarzu, ponieważ to bardzo wspiera mój kanał. Mnie to bardzo motywuje, a słuchajcie, dla was to jest minutka, nawet nie, a dla mnie to jest ogromne wsparcie, także bardzo wam będę za to wdzięczna, bo większość z was, słuchajcie, nie subskrybuje kanału. Pomagajmy sobie nawzajem. Ja staram się dla was tworzyć coś, coś w miarę jak najlepszego się staram.
Chociaż teraz trochę depresyjnie. No nie powiem, że nie, no ale wiecie, pewnej rzeczy się nie da przeskoczyć. Tutaj niby ładnie, a tu już nie. Arizona tu przyszła, w ogóle ma chyba gdzieś wszystkie konie. Konie są tam, tam za lasem. Akurat jak idę, to ona odchodzi. Wróć. No o nie, cholera, trzeba uciekać. A ma to w dupie jednak. Dobra, uwaga, moi drodzy, próba testu, nie jedz. Ej! Gnoju parszywy, o dobra. Nieważne. Dawaj, to jedną ręką to się tak nie da. Ale dalej przeskakuję to. Dawaj chwilę. Hop, hop. O, dobra. Oho. Tak. Sprawdziłam ją w kłusie. Nie nagrywałam wam drugiej strony, <laughs> bo ona po prostu wykorzystuje każdą okazję, żeby zeżreć trawsko i z jedną ręką nie jestem w stanie, wiecie, żeby ona nie jadła, a, a fajnie jakby jednak nie jadła. No i powiem wam, że dalej widzę problem, dalej tu przeskakuje, więc cóż, czekam na weterynarza, a do tego czasu będziemy się wstępować. No i tyle. Trzymajcie bardzo mocno kciuki, żeby to nie było, słuchajcie, nic poważnego. A resztę się okaże, no ja nie jestem w stanie też nic zrobić. Musimy czekać, aż weterynarz w końcu do nas przyjedzie. Mam nadzieję, że słyszycie. Dobra, nara.